Zadanie szóste i tym razem coś tam o cieple, o, o, o cieple. No to tak, to jest bilans cieplny, czyli mamy sobie, prawda, wodę o masie M jeden i masie, masie M dwa. Jedna jest w temperaturze dwadzieścia dwa i to jest otoczenie, a druga jest w temperaturze trzydzieści dwa. No i połączono te dwie, te dwie wody, taką i taką wodę. I bum, połączono je. No i jak je połączono, to wyszło oczywiście coś o masie M jeden plus M dwa i o zgrozo dwadzieścia sześć i pół stopni Celsjusza to miało. No i pytanie, ile powinno mieć w takim miejscu? Oblicz temperaturę T K, która jest przewidywana przez uczniów. No spodziewamy się i zawsze w bilansie cieplnym się pisze tak. Ciepło utracone lub zyskane przez pierwsze ciało plus ciepło utracone lub zyskane przez drugie ciało musi być równe zero. No stąd nazwa bilans. No a czym jest takie ciepło? To ciepło, no to jest oczywiście masa, powiedzmy ciepło pierwsze, masa pierwsze razy ciepło właściwe tego materiału razy temperatura pierwszego minus temperatura końcowa. I jak to tu wstawimy? No to może to zrobię. Masa pierwszego ciepłe, ciepło wody razy T jeden minus T końcowe plus masa pierwszego ciepło właściwe T dwa minus T końcowe równa się zero. Można oczywiście to na drugą stronę, często tak się robi, nie tłumacząc dlaczego. I mamy M pierwsze C W razy T jeden minus T końcowe, a z drugiej strony jest M jeden C W. Byłby minus, ale ja zamieniam kolejnością, jest T końcowe minus T dwa. Co należy z tym wszystkim zrobić? No oczywiście należy zrobić coś takiego, że przerzucić na jedną stronę T końcowe, na przykład w tą, a T dwa na lewo. I mamy takie równanie, które ja napiszę na górze. Mamy konkretnie dwa razy T, a przede wszystkim ciepło właściwe, ciepło właściwe się skraca, bo to jest to samo, ale tak się akurat składa, że masy są też takie same, więc też się skracają. No, masa drugiego, masa drugiego. Już, ja już tu wpisałem to samo, ale oczywiście masa pierwszego gościa, a to jest ciepło drugiego gościa. Masy się skracają i wychodzi, jak to się wszystko przerzuci, że dwa, bo T K tu pójdzie, dwa T K równa się T jeden plus T dwa, czyli T K równa się T jeden plus T dwa przez dwa. Każdy by przypuszczał, że no, jak mamy taką samą masę i połączymy takie same substancje, to wyjdzie średnia temperatur, czyli pięćdziesiąt cztery na dwa, dwadzieścia siedem stopni Celsjusza. I to by było pierwsze zadanie. No ale wyszło im mniej. No i tutaj mamy rozkminić, o co chodziło, dlaczego tak się stało. No i odpowiedź jest taka, że no poszło dlatego, że mm, mm, no pewnie to ciepło gdzieś poszło. I wpiszmy to w równanie, że ciepło gdzieś poszło. Gdzie ono poszło? Moim zdaniem był ten ciepło tego pierwszej substancji plus ciepło stracone lub zyskane przez drugą substancję plus ciepło, no właśnie, tego, w czym się znajdowała ta już mieszanina M jeden plus M dwa. I to ciepło gdzieś tutaj poszło na ogrzanie lub ocieplenie naczynia i oznaczymy jako Q.
No i to ciepło, to oczywiście musi być zero. To ciepło naczynia to naturalnie jest masa tego naczynia razy ciepło właściwe naczynia. No i jaką, jedno, jaką tutaj użyć, użyć yy, no, literkę? No moim zdaniem tu jest podpowiedziane, że to musi być J razy temperatura naczynia minus temperatura końcowa. Skąd ja to wiem? Bo widzę, że jak wezmę to, co tutaj podali jako J, pomnożę przez masę, kilogramy, i temperaturę w kelwinach, no to te rzeczy nam się uproszczą, zostaną joule, czyli to będzie faktycznie jednostka ciepła. Czyli to jest podane dla ściemy, bo potrzebna jest tylko masa, ciepło właściwe i to coś. Jasne. No i teraz się pojawia pytanie, jak to policzyć, która z tych, których z tych naczyń będzie yy, powodowało najmniejszą obniżkę temperatury. No i ja proponuję sprytne rozwiązanie. Oczywiście możecie to rozpisać i napisać M jeden C W T jeden minus T K plus M dwa C W T dwa minus T K, to, to, to wszystko jest znane, T K jest nieznane, plus M naczynia J naczynia, no J powiedzmy, yy, razy temperatura naczynia, czyli zakładamy, że oczywiście jest w temperaturze otoczenia dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza minus temperatura końcowa. Dlatego Celsjusza, bo tu zawsze, jak już zdecydujecie na, stop, na stopnie Celsjusza, to w tych zadaniach musicie się trzymać stopni Celsjusza, a Celsjusze i Kelwiny działają dlatego, że tu jest po prostu zawsze różnica temperatur, która w tych dwóch jednostkach jest taka sama. I to by się musiało równać zero, więc no można obliczyć, ile jest T K z tego wszystkiego i zauważyć coś tam. Ale ja proponuję sprytniejsze rozwiązanie, które mówi, że gdyby tego nie było, albo by było bardzo, bardzo małe, tak? Gdyby powiedzmy to było prawie że zero, to wyszłoby nam dwadzieścia siedem stopni. Zgadzacie się? dwadzieścia siedem stopni. A to, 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 jest, to jest jakby w pierwsze ekstremum, czyli gdyby masa razy J było tam całkiem mało, czyli gdyby było do zera, to wyszłoby nam dwadzieścia siedem stopni Celsjusza. Gdyby z kolei M J było takie ogromniaste, wiecie, to naczynie było wielkości Ziemi, byłoby, masa byłaby ogromna, albo ciepło właściwe byłoby ogromne, no to oczywiście ta ogromna liczba, yy, ta ogromna liczba razy dwadzieścia dwa stopnie, no ta ogromna musiałaby być pomnożona, inaczej, ta ogromna liczba musiałaby być pomnożona przez coś bardzo, bardzo małego, żeby dać, no to. Czyli w momencie, kiedy to była ogromna, nawet tak na intuicję można stwierdzić, no to końcowa temperatura byłaby dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza. Czyli oczywiście jest tak, że im większe M J, tym większa obniżka temperatury. Tutaj M J idzie. No więc tak, pytanie jest, którego jeżeli tak, y, y, wybrano takie naczynie, czekaj, gdzie to jest napisane? A, uczniowie użyli takiego naczynia, które w porównaniu z pozostałymi miało najmniejszy wkład w obniżenie temperatury, czyli jak najbliżej tej granicy należy być. Czyli masa razy J musi być jak najmniejsza. No to trzeba pomnożyć. Masa razy J w pierwszym przypadku zero przecinek dziewięćdziesiąt, sorry. W drugim przypadku to jest, Boże, straszne są te mnożenia, cztery razy trzysta osiemdziesiąt razy trzydzieści osiem, przesunąłem sobie przecinek.
cztery, a tu trzydzieści osiem, prawda? Można tak zrobić. Mm, no to jest ile? To jest na pewno więcej niż dziewięćdziesiąt, czyli to odpada. Więcej niż, no to jest tam jakoś, no dużo więcej. I tu mamy dwa razy siedemdziesiąt trzy, czyli również więcej niż dziewięćdziesiąt, również to nie jest dobry pomysł. Użyłbym, użyłbym tego naczynia. Czyli to jest naczynie jeden, dlatego uzasadnienie, że no M razy J jest najmniejsze. Czyli najmniej energii, najmniej ciepła pobiera się, nauczyliśmy. I sześć trzy. Oblicz ciepło oddane do otoczenia przez całą wodę w naczyniu od początku doświadczenia do chwili, gdy temperatura była równa dwadzieścia sześć i pół. No i to wcale nie jest takie trudne zadanie po tym, cośmy już sobie powiedzieli. No bo mamy tak, mamy ten bilans nasz cieplny, czyli pierwsze naczynie, drugie naczynie, M dwa, łączymy. Jak łączymy, to mamy co? To mamy M jeden plus M dwa i mamy jakieś ciepło Q otoczenia, tak to nazwę. No i piszemy bilans cieplny. Q jeden plus Q dwa plus Q otoczenia ma się równać zero. Jasne, więc, Q otocze-, więc, więc piszemy, że Q otoczenia to się równa minus M jeden C W T jeden minus temperatura końcowa minus M dwa C W temperatura drugiego minus temperatura końcowa. Właściwie wszystko wiemy, bo wiemy, że to jest dwadzieścia dwa stopnie, to było trzydzieści, o Jezu, nie, sorry, pomyliłem coś ze stopniami. Bum, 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 bum. dwadzieścia dwa i trzydzieści dwa, aha, to tak jednak było. trzydzieści dwa. Wiemy też, że to jest dwadzieścia sześć i pół, czyli ten gość dał nam pięć i pół, a ten gość dwadzieścia dwa minus dwadzieścia sześć i pół daje cztery i pół. To prawie wszystko dobrze. Możemy sobie teraz, więc Q oddane do otoczenia to jest to. Pamiętamy, że te masy są takie same i C V jest takie same. Wyciągnę sobie przed nawias i wychodzi nam, że jest to M, tutaj masa wody jednej, razy no, ciepło właściwe wody i tu w nawiasie zostaje minus cztery i pół. A tak, i coś tu ze znakiem. Tu jest trzydzieści dwa minus, czyli to jest plusem, a tu jest minus cztery i pół, czyli to jest minus, tu był, tu był, to jest plus, plus i minus, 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 sorry, pięć i pół. I nawet zdrowo wyjdzie, bo to jest minus jeden, minus jeden Kelvin, o, już prawie, prawie nie chcę pisać, tak się zmęczyłem. Czyli to jest koniec końców minus masa razy ciepło właściwe razy jeden Kelvin. Bądźcie ostrożni z jedno, oczywiście ze znakami, ale to wszystko powinno wynikać, tak? Tutaj mamy ten temperatura pierwszego jest niższa niż końcowa, więc tu mamy minus cztery i pół, tu jest wyższa niż końcowa, więc mamy plus pięć i pół. No znaki są stąd, że przerzuciłem na drugą stronę i wyszedł mi konkretny znak minus na końcu, no bo ciepło jest oddawane.
Yy, tak, jakby no. Yy, znaczy ten minus tak nie ma znaczenia, to co trzeba podać w odpowiedzi to yy, to. No to podajmy to. No i to, to co tutaj trzeba podać, to trzeba wstawić dane. Masa była równa, masa była równa pół kilo, a to było cztery tysiące dwieście. No więc trzeba pomnożyć te dwie liczby ze sobą. Więc tu mamy y, cztery tysiące dwieście razy zero przecinek pięć, innymi słowy to jest jedna druga, dwa tysiące sto mi wyszło. No i mnożę jeden Kelvin, czyli to w ogóle nie zmienia wyniku, bo wszystko jest w dobrych jednostkach, tylko tak naprawdę usuwa to. Kilogramy usuwają to, jedna druga, mhm, to tysiąc sto. I to jest ciepło, ciepło, które jest do otoczenia oddane. Mhm. dwa tysiące sto, kto mi powie jakie jednostki, oczywiście wszystko było w dobrych, czyli to jest w dżulach. Dzięki!